Mordeczki, z tej strony The Rutski. Witam was po raz drugi. Już pierwszy filmik wrzuciłem na YouTube'a. Możecie sobie, no jak chcecie go oglądać, nie oglądaliście, dajcie to, zróbcie to dla mnie i dajcie mi suba, ok? Wtedy nagram coś fajnego. Właśnie ja już chciałem ten filmik drugi przygotować dzisiaj, żeby dostać więcej lajków, subów, subskrypcji, komentarzy. I właśnie moja siostrzenia mnie bije. No i to jest problem. No i właśnie moja siostra coś teraz tam robi. No i coś tam ciekawe, co ona robi. Ale już zbudowałam swój domek w Minecrafcie ogólnie, widzowie. No i możemy sobie otworzyć drzwi tak fajnie. Zrobiłem podwójne drzwi w ogóle. Spróbujmy sobie wykopać dwa przedmioty. Pokażę wam, po co to robię. Tylko odznaczmy sobie ten teren, bo przygotowałem ten mechanizm niedawno. Mogę wam go pokazać. Tylko pamiętajcie, bo właśnie moja mama i moja siostra teraz gadają i tym się nie przejmujcie. Będzie mnie dobrze słychać. Dobra, to ja może zrobię ten mechanizm. To tylko potrzebna mi jest książeczka zaklęć, żeby sobie to przypomnieć. I perełka mi jest potrzebna. I TNT, deadki tłok, tory. Takie, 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 takie. TNT mamy. To teraz mi jest potrzebny detektor. Te sobie, albo w sumie może byśmy te usunęli. No te i dajmy sobie teraz takie, co wyrzuciliśmy. No i teraz możemy zająć się mechanizmem.
Dajemy sobie detektor po tej stronie. Po tej stronie. Dajemy tutaj detektory. Pamiętajcie o tym mechanizmie. Teraz dajemy nad tym dźwignię. Dwa dźwignie oczywiście. Klikamy sobie jedną, jedną zostawiamy tak. Tutaj możemy dać na tym taki, to u góry trawę zamieniamy na TNT. I patrzcie. To TNT nie chce wybuchnąć. A gdybyśmy to TNT zrobili tutaj, to by nam wybuchnęło. Gdybyśmy tutaj to TNT zrobili, to by nam wybuchnęło, widzicie? Ale chyba nie wybuchnie, to jest mój wynalazek. Tylko wiem, że on jest nubski, tylko tam mnie trochę nie było słychać, bo moja siostra robi tam kawę chyba. Ale to nie są takie rzeczy fajne. To nie są rzeczy dla was. Oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. O matko, gdzie ja tu perełkę? O, to nie było daleko od mojego domku. Dobra. To tego już będzie na tyle. Ja już kończę, widzowie. Albo nie, jeszcze nie będziemy kończyć, jeszcze troszkę porozmawiajmy, ok? Teraz zrobimy następny mechanizm. Tylko potrzebny mi jest teraz slime. A co by tu wymienić na slime'a? A, ta książka mi jest jednak niepotrzebna. Myślałem, że mi będzie potrzebna, a tu się okazuje, że nie. Dajemy teraz tutaj dźwignię. Oczywiście musimy tutaj... I patrzcie, sprawdźmy, czy to nas wybije na przetrwaniu. Czekajcie, bo przed chwilą coś źle zrobiłem, no i wchodźmy sobie w przetrwanie. O, fajne. Blokuj. Dobra, to teraz do tego slime'a poprowadzimy sobie te tory. Oh my gosh, ja się ale jestem noobem. Dajmy na kreatywny. Dajmy tutaj dwa tory. Z tego co pamiętam, to tutaj miały być już te. Więc teraz musimy te tory jednak wymienić i robić już te tory takie. Ale ten tor musimy w ogóle wymienić. Robimy teraz od tego slime'a, poprowadźmy te tory oto tutaj. Teraz tym możemy te tory rozpędzić.
O Boże. Które się wybijają, widzicie? Patrzcie. To jest mój wynalazek, co wynalazłem niedawno. Coś wybiło, widzieliście? Patrzcie teraz. Dobra. I teraz będzie coś fajnego. Widzieliście? Poczekajcie. Patrzcie. Widzicie? Tak poleciało fajnie. To jest mój wynalazek, co przed chwilą zrobiłem. No, a ja już muszę przespać tą noc, więc my się widzimy, jak już prześpię tą noc. Pa, pa. Jak łóżko jest zbyt daleko. No, to jest blisko. No to pa, widzowie. O! Właśnie obudziłem się w moim domku. A co jest za dźwięk? No, to biega stąd. Głupi zombiak to bo. Oh my god. Boże, przez ciebie, zombiaku, coś zniszczyłem. Dobra, ale to wymienię sobie na żelazo, okej? Okej, widzowie. Okej. Dobra, to będzie na tyle. Ja już kończę, pa pa!